Na targach Caravan Salon w Poznaniu firma Tanie Kamperowanie poinformowała o kontynuacji linii Ecos, linii kamperów bardzo dobrze przyjętych w bardzo atrakcyjnych cenach. Ze mną jest Marcin Kotynio. Cześć Marcin.
Cześć, witaj.
Marcin jest przedstawicielem firmy Pruszcz, kampery Pruszcz, partner handlowy firmy Tanie Kamperowanie. Opowiedz Marcin proszę o linii Ecos, dobrze przyjętej linii, bardzo dobre wyniki sprzedaży z tego co wiem osiągaliście.
Tak, tutaj nie da się ukryć, robimy niejako furorę, jeżeli chodzi o, o, o serię Ecos, serię produkowaną praktycznie tylko dla nas, czyli Tanie Kamperowanie i partnerzy.
Mhm.
Linia, która jest połączeniem prostych rozwiązań, ale estetycznych, ale przede wszystkim tym, czym się charakteryzuje, to fantastyczny stosunek ceny do jakości, bo ceny praktycznie mamy sprzed kowida.
Mhm.
Niespełna dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych brutto to jest bazowa cena, niektóre modele nawet troszeczkę poniżej tej kwoty w zależności od kursu euro, więc naprawdę nawet jak dobrze doposażymy taki pojazd, to cena jest dalej bardzo atrakcyjna.
Mhm. No i właśnie o tym mówię. Dobra wiadomość, dlatego że będą kampery dostępne w bardzo przyjemnych cenach, ale też linia Ecos nieco się zmieni. Tutaj na targach jeszcze nie macie tej nowej linii Ecos, na nią musimy troszeczkę poczekać.
Tak.
Wiemy już, co się zmieni?
Tak, wiemy, że zmieni się troszeczkę kolorystyka. Będą nadal rewelacyjne ceny. Myślę, że te zmiany pójdą na plus, ponieważ już teraz jest całkiem nieźle. Nie możemy jeszcze zdradzić więcej, bo jeszcze nie wiemy dokładniej, co się w kolorystyce zmieni, jakie będą niuanse. To już niebawem, czyli auta na dwudziesty szósty rok już będą odświeżone. Nadal dysponujemy jeszcze autami na dwudziesty piąty rok, które właśnie są tutaj na targach między innymi prezentowane i które mamy jeszcze w ofercie i myślę, że już po targach niewiele z tego zostanie albo nic, ale póki co mamy.
No to póki są, to korzystamy. I jeszcze obejrzymy pojazd, którego w polskim karawaningu nie pokazywaliśmy. Jest to model osiem, Ecos osiem, czyli Alkowa. Proszę, opowiedz, pokaż.
Tak, model praktycznie, nazwijmy to klasyka gatunku. Fajny kamper, który jest pojazdem rodzinnym. Alkowa, znana, sprawdzona. Co jest warte zauważenia? Bardzo duży stół. Mało kiedy mamy aż tak obszerny stolik z możliwością jeszcze powiększenia go. Fotele naturalnie są obrotowe, nie ma tej ściany grodziowej, na którą czasami klienci w alkowach narzekały, że, narzekali, że nie można tego siedzenia do tyłu za bardzo odsunąć.
Mhm.
Tutaj mamy bardzo fajny pięcioosobowy pojazd, który oczywiście, jak się łatwo domyśleć, w tym miejscu też daje możliwość stworzenia łóżka.
Miejsce do spania, tak.
Naturalnie. Ma...
I też takie dwie niezależne sypialnie, bardzo wygodne. Alkowa, no oczywista wygoda spania, mhm. ale ta tylna sypialnia, za chwilę ją pokażemy, bo teraz kamera zwrócona w drugą stronę, ale ta tylna sypialnia też.
Tak jest.
No takie dwie niezależne, duże, wygodne sypialnie dla Dla czterech osób, prawda?
Yy, tak. Yy, mamy sypialnię, co warto zauważyć, to łóżko nie jest ekstremalnie wysoko, jak w niektórych modelach, jest wygodne boczne wejście.
Mhm.
Yy, tu oczywiście dojść, dostęp również do bardzo fajnej, przemyślanej szafki, może zaprezentuję, ponieważ w niektórych modelach był wejście od razu do garażu, a tutaj producent wymyślił jeszcze z półkami szafkę, tak aby można było tutaj coś sobie schować. Naturalnie mamy cały czas bardzo duży garaż, który od zewnątrz daje możliwość włożenia i rowerów, i zapakowania dużej ilości rzeczy. Ten samochód został tutaj jeszcze doposażony, co też warto zauważyć, w piekarnik oraz dużą lodóweczkę, która tutaj robi też całkiem fajną, fajną robotę.
Mhm. Aha.
Tak jak tutaj widzimy, mamy lodówkę, mamy piekarnik u góry, więc też jest to ciekawa sprawa.
No właśnie, bo ta niższa cena wyjściowa, prawda, kampera pozwala na to, że te zaoszczędzone pieniądze można sobie wykorzystać, prawda?
Tak. Że, dokładnie tak. Można sobie doposażyć nawet ten samochód, który doposażyliśmy w piekarnik, w dużą lodówkę, w alufelgi, malowany przód, w automat, to i tak cena to dwieście osiemdziesiąt tysięcy brutto z tymi wszystkimi dodatkami.
To jest duży atut. Mhm. No właśnie. Pomieszczenie widać jakie duże, więc zakładam, że będzie wygodna łazienka.
Tak, łazienka jest duża. Tutaj często osoby, które są troszeczkę większych gabarytów, są pod dobrym wrażeniem, że prysznic jest naprawdę obszerny, prawda?
No właśnie.
Jest, jest tutaj dosyć fajnie to wszystko y, skonfigurowane. Jest to, tak jak wspomniałem, samochód, który przede wszystkim ma łączyć w sobie sprawdzone rozwiązania, prostotę, nie mamy przekombinowanych y, niektórych rozwiązań, y, ale przez to mamy bardzo, bardzo y, sympatyczny układ i, y, i, i cenę.
Mhm. I cenę przede wszystkim, cenę sympatyczną, prawda?
I cenę. To jest naj, największy atut naszej serii Ecos i myślę, że te zmiany, które przyjdą w dwudziestym szóstym roku, będą tylko na lepsze, bo to zawsze jakieś odświeżenie to przeważnie poprawia jeszcze sprzedaż, więc myślę, że jesteśmy, że tak powiem, pewni, że ten sukces, który się okazał teraz, będzie powtórzony w przyszłym roku.
Mhm.
No niemniej jednak tych, którzy jeszcze się zastanawiają, to można dalej tą serię z tych pojazdów, które mamy, nabyć i kontynuacja Ecosów będzie.
Jasne. A was odsyłamy do obejrzenia naszego redakcyjnego testu. My testowaliśmy model Ecos siedem i ten film znajdziecie na naszym kanale. Dziękuję, Marcin, za spotkanie i do zobaczenia.
Dziękuję Ci również. Do zobaczenia.